W więzieniu w Ourém. Stop! Stać! Dokąd pan jedzie? Zawołał Francisco, gdy administrator skręcił z głównej ulicy w lewo. Do Cova da Iria trzeba przecież skręcić w prawo. Po drodze zabierzemy jeszcze jednego duchownego, zapewnił hydraulik. Im dalej jechali, tym dzieci stawały się bardziej niespokojne. Przyjedziemy za późno, przecież zaraz będzie południe, narzekała Lucia. Proszę zawrócić. Zamknijcie dzioby, naskoczył na nich Oliveira. Już zobaczycie, dokąd was zawiozę. Wbrew swej woli dzieci poddały się losowi i zaczęły odmawiać różaniec. Dawno minęło południe, kiedy pojazd zatrzymał się przed domem hydraulika. Wchodźcie za mną, nakazał administrator, wprowadził je do pokoju i zamknął od zewnątrz na klucz. Tylko co teraz będzie? Skarżyła się Lucia. Godzina zjawienia już minęła. Nasza kochana pani wie, że tu jesteśmy, pocieszała Jacinta. Zobaczymy ją znowu, właśnie trzynastego września. Ale do tego momentu pozostało dużo czasu, wzdychał chłopiec. Żona administratora weszła i przyniosła dzieciom jedzenie. Najpierw trochę się posilcie, powiedziała przyjaźnie. Z pewnością jesteście bardzo głodne. Chcemy do domu, błagała Lucia. Och, wrócicie do domu, zapewniała kobieta. Nic wam się nie stanie. W cichości potępiała niegodną grę, którą prowadził jej mąż z dziećmi. Ona sama była dzielną katoliczką i wbrew woli męża nakazała ochrzcić swoje dzieci. Czy wiecie, kogo ona mi przypomina? Powiedział Francisco, gdy znowu byli sami. Przypomina mi żonę Poncjusza Piłata. Ona także była dobra i nie chciała, żeby jej mąż skazywał Zbawiciela. Jedli z niewielkim apetytem. W końcu ponownie wszedł hydraulik i powiedział. Zaraz możecie iść do domu, jeśli mi powiecie, co to za tajemnica. Nie wolno nam, zdecydowanie wyjaśniła Lucia. Dobrze, w takim razie zostaniecie tu, dopóki nie zmienicie zdania, objaśnił administrator i ponownie zamknął drzwi. Jego żona od czasu do czasu zaglądała do dzieci. Chodźcie, pójdziemy na werandę, powiedziała. Zapewne potrzebujecie trochę świeżego powietrza. Teraz jest tam cień i chłodno. Tęsknie troje małych spoglądało na niebo, jak gdyby spodziewali się zobaczyć Matkę Bożą. Hej, Francisco, Jacinta! Nagle dzieci usłyszały wołanie. Ku swej radości dostrzegły swego brata Antonia, który zeskoczył z roweru. Pomachały do niego radośnie, jednak nie mogły z nim zamienić ani słowa, gdyż właśnie nadszedł administrator i wciągnął je z powrotem do więzienia. Wieczorem jego żona przyniosła dzieciom mały posiłek na wzmocnienie oraz zaopatrzyła je na noc w poduszeczki i koce. A może powinniśmy uciec? Cicho szepnął Francisco do dziewczynek. Można otworzyć okno i nie jest zbyt wysoko do ziemi. Nie, zostaniemy tu, zdecydowała Lucia. Wiecznie nie będą nas tu przytrzymywać.
Następnego ranka przesłuchania rozpoczęły się od nowa, ale trud był daremny. Ani obietnicami, ani groźbami nie można było wydrzeć dzieciom tajemnicy. Dobrze, w takim razie pójdziecie do więzienia, zdecydował administrator, składając stos zebranych akt. Dzieci niczym przestępcy zostały odprowadzone przez strażnika. Mijający ich przechodnie ze zdumieniem przypatrywali się osobliwemu widowisku. Ach, zapewne coś ukradły. Świat staje się coraz gorszy. Mówili niektórzy, wzruszali ramionami i szli dalej. Administrator, który chciał napędzić dzieciom porządnego stracha, kazał je zaprowadzić do dużej celi, w której siedział prawie tuzin zatrzymanych. Tak więc zostaniecie tu, dopóki nie zrobicie tego, czego pan administrator od was oczekuje, wrzasnął strażnik, a następnie zamknął drzwi od zewnątrz, hałaśliwie pobrzękując pękiem kluczy. No i coście tam przeskrobali? Ogromny, obdarty chłop o twarzy naznaczonej wieloma bliznami zapytał wchodzące całkowicie roztrzęsione dzieci, które tuliły się do siebie. Pewnie coś ukradli, zaśmiał się inny i ciężko podniósł się ze swojego słomianego siennika. Wcześnie zaczynacie mieć lepkie ręce, zakrakał łysy więzień o twarzy prawdziwego sępa. Czy przynajmniej się opłaciło? Dowiadywał się czwarty. Co żeście zakosili? Pewnie jesteście kieszonkowcami, co? Powinno się zamknąć ich starych, którzy już tak wcześnie przysposabiają ich do złodziejskiej roboty, mruczał inny. Dzieci spoglądały z przerażeniem na wszystkie te zdziczałe twarze. No, wyście to chyba stracili głos, zaśmiał się ten wielki. Ale myśmy przecież nic nie ukradli, panie, zapewniał Francisco, zdobywając się na odwagę. Panów tu żadnych nie ma, szczerzył się ten o twarzy sępa. Ale wy się pewnie trochę wstydzicie. No to w takim razie pewnie będziemy musieli najpierw się sami przedstawić. A więc ten tu długi jest mordercą, zadźgał swoją żonę nożem, bo mu zupę przypaliła. Ten tam, młody smarkacz, otruł swoją ciotkę. Ten tu ukradł skrzynkę złota, ten ma kilka tuzinów krzywoprzysięstw na sumieniu, ten wrzucił niewinne dziecko do wody, ten podpalił pół miasta, a ten tu, wskazał na więźnia, który chrapał na sienniku z twarzą zwróconą do ściany, zastrzelił cesarza chińskiego kulkami na mole. He, zbudź się no sąsiad, gości mamy. Na co wy sobie pozwalacie? Budzicie mnie z tak pięknego snu, ziewnął zawołany. Właśnie śniła mi się wielka pieczeń z gęsi. I jak chciałem przełknąć pierwszy kęs, ten facet mnie budzi. Ale kogo my tu mamy? Dodał w osłupieniu, spoglądając na dzieci. Och, Luis, Luis! Zawołała Jacinta i skoczyła na niego. Jak dobrze, że wy tu jesteście.
Właściwie nie mogę podzielić tej radości, zaśmiał się wiejski gwizdacz, prostując się. Ale jakżeście tu trafili? Pewnie coś zwędzili, krzywo się uśmiechnął ten wielki. Nic złego nie zrobiliśmy, zapewnił Francisco. Administrator zamknął nas, ponieważ nie chcieliśmy mu zdradzić tajemnicy z Cova da Iria. Jak długo jesteście już poza domem? Od wczorajszego rana, objaśniła Lucia. Administrator był w Fatimie i obiecał, że zawiezie nas do doliny. Zamiast tego wywiózł nas do Ourém. W takim razie ominęła was godzina zjawień. Tak, niestety, westchnęła Jacinta. Grajek zaśmiał się, aż zaczęło go boleć ciało. A więc właściwie nic nie przegapiłem, zawołał ciągle się śmiejąc. Ale hydraulik się przeliczy. Uważaj, trzynastego września pół Portugalii zjedzie do Kowa. Powiedz, że, zaszeptała Jacinta ze strachem, czy tu są rzeczywiście tylko mordercy, rabusie i podpalacze? A skąd? To są tylko małe hultaje. Ten jeden przez pomyłkę ukręcił obcej kurze głowę, ten drugi jest włóczęgą i żebrał, ten tam z ptasią twarzą bez pozwolenia handlował zapałkami i sznurówkami. Ten tam mały szmuglował. Mordercy i rabusia z pewnością między nami nie ma, a gdy ci chłopcy kiedyś się ogolą, już nie będą tak strasznie wyglądać. A dlaczego was zamknęli? Chciał wiedzieć Francisco. Właściwie tylko dlatego, że zamieniłem dwie literki, literkę E na literkę A. Powiedziałem do naszego pana Regedora Regador. I to wszystko. Brzmi fajnie, zaśmiał się Francisco, którego opuścił cały strach. Burmistrz ze swoim długim nosem wygląda prawie jak polewaczka. No, teraz więc wiecie, z kim macie do czynienia. Ponownie przybliżył się ten wielki. W więzieniu siedzą najporządniejsi ludzie. Właściwych przestępców przecież nie łapią. Ale teraz chcielibyśmy wiedzieć, co z wami. Mówiłeś dopiero co o objawieniach, Luis, powiedział zaciekawiony ten z twarzą sępa. Czy może to są dzieci, którym objawiła się Matka Boża? Tak, oczywiście, kiwnął głową Luis. A ponieważ święta dziewica wczoraj znowu chciała przyjść, ten cholerny hydraulik pozamykał dzieci. Ale Luis, nie przeklinaj tak, napominał Francisco. To przecież grzech. Masz rację, odpowiedział Grajek. Następnie zwrócił się do współwięźniów i zawołał. Posłuchajcie mnie wszyscy, obwiesie. Kto w obecności tych dzieci zaklnie albo powie inne słowo, które dla ich uszu nie jest przeznaczone, temu skręcę kark. No, nie gorączkuj się tak, zaburczał ten wielki. My sami już wiemy, jak należy się zachować. Teraz na pewno jesteście bardzo nieszczęśliwi, powiedział gwizdacz. Tylko nie zwieszajcie głów. Wkrótce hydraulik puści was do domu. W przeciwnym razie ta historia wyjdzie mu całkiem na złe. Wiecie co? Zagram wam wesołe fandango. Mówiąc te słowa, wyjął z kieszeni organki i zaintonował skoczną melodię. Więźniowie usiedli wokół dzieci i tak jak się to zazwyczaj robiło na wiejskich festynach, wyklaskiwali dłońmi takt. Dzieci również usiadły i z przyjemnością się przysłuchiwały.
Po chwili Jacinta już nie mogła się powstrzymać. Skoczyła i zaczęła szybko i zgrabnie obracać się w tańcu, pstrykając przy tym paluszkami. Więźniowie przyglądali się temu z promiennymi twarzami, klaszcząc w rytm. W swym zapale nawet nie zauważyli, że wszedł strażnik. No, wesoło wam tutaj, zaskrzypiał, wcześniej chwilę się przypatrując. Nagle Jacinta stanęła jak wryta i skryła się między swoimi. I takie dzieci twierdzą, że widziały Matkę Bożą, potrząsnął głową wartownik. No, tylko nie bójcie się, ja wam nic nie zrobię, dodał dobrodusznie, gdy zobaczył przerażone twarze. Możecie dalej, tylko nie brykajcie tak głośno. Następnie odszedł, szurając buciorami i zatrzasnął za sobą drzwi. Żeby tak niewinne istoty zamykać w więzieniu z łobuzami. Westchnął zatroskany, przekręcając klucz. Sam miał kilkoro dzieci w wieku małej i oburzał go sposób postępowania administratora. A teraz musimy się dokładnie dowiedzieć, jak to było z tymi zjawieniami, zachęcał dzieci do mówienia ten o sępiej twarzy. Lucia zaczęła relacjonować i gdy tak opowiadała, całkowicie zapomniała, w jakim jest otoczeniu. Cała jej twarz stała się piękna, a oczy rozbłysły wyjątkowym światłem. Mężczyźni długo milczeli, gdy skończyła. Na moje zbawienie, nie sądzę, że one kłamią, powiedział w końcu ten wielki. Wszyscy ci hultaje i włóczędzy, których życie boleśnie dotknęło i właściwie znali tylko brud i nędzę, odczuli, że do ich celi niespodziewanie przyszło coś całkiem innego, coś nieziemskiego, coś boskiego. Siedzieli w ciszy i milcząco patrzyli przed siebie. Upłynęło już wiele czasu, kiedy to odmówiłem ostatnie Ojcze Nasz, westchnął sępia twarz. W takim razie zaczynajmy od zaraz, zawołała z ożywieniem Lucia. Tak, wszyscy odmówimy różaniec, z zapałem potwierdziła Jacinta. Lucia zdjęła z szyi medalik z Maryją i zawiesiła go na gwoździu, który dostrzegła na pobielonej ścianie. Ale musicie uklęknąć. Następnie uczyniła znak krzyża i rozpoczęła wyznanie wiary. Mężczyźni z zakłopotaniem spoglądali po sobie, wreszcie jeden po drugim podnieśli się i ciężko zgięli kolana. Chwileczkę, przerwał Francisco i z wyrzutem szepnął temu wielkiemu. Ma pan jeszcze kapelusz na głowie. Mężczyzna jednym ruchem zrzucił na podłogę szerokie sombrero, po czym podeptał je stopami. Lucia rozpoczęła, a kompani, przywykli do surowego życia, złożyli swe dłonie i odpowiadali, jak gdyby klęczeli w kościele. Gdy byli przy dziesiątce, ponownie zaskrzypiały drzwi. Wszedł wartownik i spojrzał zaskoczony na dziwne widowisko, a następnie zdjął czapkę z głowy i zgiął kolana. Bóg jeden wie, wyznał Luis, gdy zostało powiedziane ostatnie Ave. Dotychczas odmawiałem, jakbym wierzył, ale w zamian spodziewałem się jakiejś korzyści. Teraz jednak, po odmówieniu różańca, sądzę, że jest to prawda. Grajkowi zakręciły się łzy w oczach. Współwięźniowie milcząc kiwali głowami. Nawet strażnik ocierał sobie oczy.
Następnie śmiejąc się powiedział: U was to idzie w parze. Taniec i modlitwa, co? Ale teraz chodźcie, dzieci, ze mną. Znowu musicie iść do administratora. No, namyśliliście się? Zapytał hydraulik, gdy policjant przyprowadził dzieci do urzędu. Nie możemy nic więcej powiedzieć ponad to, co wcześniej powiedzieliśmy, odpowiedziała stanowczo Lucia. W takim razie zakończymy to. Okrutnik strasznym głosem huknął na dzieci. Będziecie wrzeć w gotującym się oleju, jeśli nie powiecie tego, co chcę wiedzieć. Czy kocioł z olejem stoi już na ogniu? Zapytał stróża porządku. Tak, zaraz zacznie się gotować, skinął żandarm. O, to w takim razie dłużej czekać nie będziemy. Administrator zaprowadził dzieci do innego pokoju i zamknął je tam, mówiąc: tutaj zostaniecie, aż się po was przyjdzie. Dzieci całkowicie zatrwożone tak licznymi pogróżkami ani przez chwilę nie wątpiły, że hydraulik naprawdę je uśmierci. Jacinta zaczęła płakać. Dlaczego płaczesz? Zapytał brat. Czy nie jesteś gotowa ofiarować swego życia za nawrócenie grzeszników? Tak, jestem, zaszlochała dziewczynka, ale płaczę, ponieważ przedtem już więcej nie zobaczymy mamy i taty. Spotkamy ich znowu w niebie, pocieszała Lucia. Już wcale nie płaczę, twierdziła Jacinta, choć jeszcze po jej policzkach toczyły się łzy. Wtedy ponownie wszedł hydraulik. Czy teraz będziecie mówić? Wrzasnął na dzieci. Nic nie mamy do powiedzenia poza tym, co już sto razy powiedzieliśmy, odpowiedziała Lucia. A ty? Zwrócił się mężczyzna do Jacinty. Ty też nie masz nic do powiedzenia? Nie. Dziecko usiłowało odpowiedzieć mocnym głosem. Moja cierpliwość się wyczerpała. Zabrać ją, rozkazał administrator. Żandarm chwycił dziewczynkę za ramię i wyrwał ją z pokoju. Jacinta nie miała nawet czasu, aby rzucić pozostałym pożegnalne spojrzenie. Do widzenia w niebie, zawołał za nią brat. Następnie zaczął się cicho modlić. Co ty tam mamroczesz? Zacharczał hydraulik. Modlę się, aby moja siostra się nie bała. Po chwili do pokoju powrócił policjant. Ta jedna już nie żyje, zameldował. Kto następny? Powiedz mi tajemnicę, Francisco, zażądał administrator. Nie mogę, naprawdę nie mogę, wydusił z siebie chłopiec. Do kotła z nim, huknął mężczyzna. Widzisz, jaki jest los twoich towarzyszy? Zwrócił się następnie do Lucii. Ty przecież jesteś rozsądną dziewczyną, nie tak głupią jak inni. Powiesz mi w końcu, co chcę wiedzieć? Nie mam nic do powiedzenia, bezgłośnie powiedziała dziewczyna i ponownie zaczęła się modlić. W takim razie ją także wsadźcie do kotła, polecił Oliveira wchodzącemu właśnie strażnikowi.
W imię Boże, skinęła Lucia i bez oporu podążyła za nim. Jakaż była zdziwiona, gdy w następnym pomieszczeniu, do którego ją wprowadzono, ponownie zobaczyła całych i zdrowych Francisca i Jacinta. Tylko za wcześnie się nie cieszcie, groził żandarm. Olej jeszcze nie był wystarczająco gorący. Zaraz wszyscy razem pójdziecie do kotła. Po tych słowach zatrzasnął za sobą drzwi. Już wcale w to nie wierzę, że będziemy zabici, zaszeptał Francisco. Właściwie to szkoda, bo wówczas poszlibyśmy jako męczennicy zaraz do nieba. Tak, właściwie szkoda, przytaknęła Jacinta. A może jeszcze oni to zrobią, dodała Lucia. Około wieczora dzieci ponownie zostały poprowadzone do domu hydraulika, w którym spędziły noc. Oliveira wyczerpał pomysły. Takiej zawziętości jeszcze w życiu nie spotkałem, mruknął, gdy następnego ranka siedział ze swoją żoną przy śniadaniu. Proszę cię, zakończ tę straszną zabawę, zaklinała go żona. Zawieź dzieci z powrotem do domu. Nic innego mi nie pozostaje, odrzekł hydraulik ze złością. Wczoraj wieczorem zadzwonił do mnie Regedor z Fatimy. W tym siedlisku rozszalał się diabeł. Wielu ludzi, powiedział, zdecydowanych jest uwolnić dzieci siłą. Cała ta sprawa mogłaby łatwo przynieść mi opłakane skutki. W Fatimie trwała świąteczna suma na cześć wniebowzięcia Maryi. Podczas kazania ludzie siedzieli ze spuszczonymi głowami i z zawziętością spoglądali przed siebie. Gdy zakończyła się msza święta, na placu kościelnym wszyscy cisnęli się wokół rolnika Marto i pytali o dzieci. On ze smutkiem potrząsał głową. Jeszcze nie wróciły do domu. Gdy proboszcz dochodził do swego mieszkania, ścigało go wiele wrogich spojrzeń. Ludzie się przepychali, a niektórzy mężczyźni i chłopcy wygrażali pięściami i kijami. Nagle pewna kobieta zawołała: Tutaj są przecież dzieci! Tu, na werandzie! Nie widzicie ich? Tato, tato! Głośno cieszyli się Francisco i Jacinta, gdy dostrzegli Manuela. Ten ogromnymi susami popędził na górę po schodach i objął dzieci ramionami. Teraz również ukazał się administrator. Widzicie? Dzieciom nie stała się żadna krzywda. W przyszłości mogą chodzić do Cova da Iria tak często, jak same chcą. Uspokójcież się, ludzie. To wszystko było jedynie nieporozumieniem. Mimo to niechęć tłumu wyrażała się coraz głośniej. Manuel obawiał się, że wzburzeni ludzie mogliby zacząć szturmować probostwo. Donośnym głosem zawołał więc: Ludzie, słuchajcie mnie! Są głosy przeciwko proboszczowi, są głosy przeciwko reżedorowi, a inne zwracają się przeciwko administratorowi. Lecz tutaj jedynie winnym jest brak mocnej wiary. To, co się stało, dopuścił Bóg i On jeden wie, dlaczego. Po tych słowach również proboszcz odważył się pokazać. Słuszna racja, senior Manuel, słuszna racja, wołał głośno.
Administrator czuł się nieswojo. Dlatego szczwany lis całkiem po przyjacielsku zwrócił się do Manuela i rzekł. Należałoby wypić kieliszek wina na odpędzenie strachu. Da się pan zaprosić? Poczciwy mężczyzna pomyślał, że gdy odejdzie w zgodzie z administratorem, naród się szybciej uspokoi. I tak rzeczywiście było. Gdy ludzie zobaczyli, że ci dwaj, jak się wydawało, w najlepszej komitywie zdążają do najbliższego szynku, uspokoili się i rozeszli. Gdy hałas ucichł, Dom Marques osunął się na krzesło, ciężko oddychając. Niewiele brakowało, a ludzie z Fatimy zabiliby własnego proboszcza, westchnął. A jeszcze przed kilkoma dniami ci sami ludzie wygrażali trójce dzieci, za które teraz byliby gotowi dać się pokroić. Lecz mimo wszelkich znaków z nieba ciągle jeszcze nie potrafił uwierzyć w cud. Zatroskany długo patrzył przed siebie. Naszło go wielkie cierpienie księdza, który w swojej wspólnocie poczuł się osamotniony, ponieważ te dusze, które zostały mu powierzone, straciły do niego zaufanie. W końcu podjął decyzję. Napisał usprawiedliwienie, w którym na kapłański honor zapewniał, że o planie uprowadzenia nie miał najmniejszego pojęcia i że z całej mocy potępia ten czyn. Owo usprawiedliwienie ukazało się kilka dni później w A Ordem, jedynej katolickiej gazecie Lizbony. Niektórych to zapewnienie zadowalało, a inni potrząsali głowami, twierdząc, kto się usprawiedliwia, ten się oskarża. Nawet wśród współbraci wielu było zdania, że Dom Marques zrobiłby lepiej, gdyby milczał. Masońskie pisma, przede wszystkim gazeta lizbońska O Mundo, kipiały ze złości na temat wydarzeń w Fatimie i z racji swej oczywistej przegranej w sprawie. Mówili jedynie o klerykalnym spisku, machlojkach najgorszej proweniencji i świętokradzkiej grze uczuciami religijnymi wiernych i domagali się, żeby do diabła biczem pogonić tych szalbierzy. I nawet jeśli proboszcz Fatimy nie wykazał się zręcznością w obronie swoich racji, to pismacy liberalnych gazet jeszcze słabiej przysługiwali się swoim celom. Jedynym ich sukcesem było to, że wszędzie w całym kraju mówiono o zjawieniach w Cova da Iria. Hydraulik powracał do domu zatroskany i zamyślony. Jego z gruntu złe postępowanie wobec dzieci wywołało skutek przeciwny do zamierzonego. On sam doprowadził do tego, że wielu się nawróciło i uwierzyło w cudowne zjawienia. Drogi przyjacielu, rzekł do niego towarzysz, podzielający jego poglądy, gdy powrócił do Ourém. Jeśli Fatima rzeczywiście stanie się portugalskim Lourdes, może tobie zawdzięczać ten fakt. Artur de Oliveira wzruszył ramionami i popadł w tępe zamyślenie. Myślał, że wreszcie znalazł sposób, by zadać ciężki cios całej historii cudów z Fatimy.